Jestem na Sycylii, w miejscowości Letojanni, w uroczej restauracji, która nazywa się Ciao Ciao. Przepraszam, jest tu miło, sympatycznie, czysto, przede wszystkim czysto. I słychać tu wszędzie polski język, ponieważ pracuje tutaj nasza słowiańska perełka, która nazywa się pani Marzena, która udziela wszelkich informacji, pomaga. Można tu zamówić fantastyczne jedzenie w rozsądnej cenie i naprawdę jest bardzo smacznie, bardzo smacznie, bardzo czysto. Jest tam również łódka, którą można sobie wynająć. Wszelkich informacji udziela właśnie pani Marzena. Restauracja ma również swoją plażę. Fajnie jest, swoje pokoje i no jest przyjemnie, jest sympatycznie. Zobaczcie sami, wszędzie palmy, wszędzie kwiaty, stoły są przeurocze, naprawdę. O, i jest nasza słowiańska perełka. Słowiańska perełka. Tak, pani Marzena, która serdecznie zaprasza.
Witam, witam, dzień dobry.
I jeżeli nie mówicie ani po włosku, ani po niemiecku i znajdziecie się w tej miejscowości i, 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 i w tej restauracji, to z pewnością pani Marzena udzieli wszelkich informacji, mówi po włosku, po holendersku i po polsku.
Pewnie zapraszam.
I, I za każdym razem będziecie wiedzieli, co zamówicie i co zjecie, bo jest naprawdę pysznie i to wszystko jest naprawdę w rozsądnej cenie.
No pewnie.
Więc zapraszamy!
Zapraszamy.